Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko, witam wszystkich. Pięknie deszczowy poranek. Wczoraj było dwadzieścia cztery, dzisiaj jest dwanaście i deszcz pada. Yy, zaczynam zabawę. Lecę po skrzynię biegów. Rozleciała się skrzynia biegów. Myślałem, że to jest sprzęgło. Okazało się jednak, że skrzynia. I daję tą skrzynię do naprawy do gościa jakiegoś. I muszę ją przewieźć. Nie wiem, czy mam tu miejsce na to, <clears throat> bo nie wiem, jak w ogóle wygląda skrzynia. <laughs> Podejrzewam, że jakiś kształt skrzyni ma. Uuu, jadę ogarnąć to. Chłopaki są w trasie. Dwóch nie wraca. Czterech są czterech w trasie, no bo jedna nie wyjechała. Dwóch nie wraca. Ślązak i Sztokholm, bo mam za dużo przerzutów. Z tego, że był krótszy tydzień, nie zdążę tego zrobić. Dół był zamknięty do środy, do wtorku, od środy otwarty, a góra od wtorku, nie, od poniedziałku w sumie było, ale nie miałem kodów, także wyjechał jeden we wtorek, jeden w poniedziałek. Nie, dobrze mówię, wszyscy pojechali, pojechali w poniedziałek, od wtorku załadowali, dobrze mówię. Od wtorku załadowali, no ale dzień w dupę. I z czego jedna laweta nie wyjechała i Sztokholm musiał się wrócić na Ketsim po trzy sztuki. Także ogólnie słabo, słaby tydzień logistycznie. No ale coś tam działam. Jadę teraz po tą skrzynię i później jadę zawieźć Merca, bo tam mi się coś lekko zepsuło i potrzebuję lawetę wziąć, a nie mam lawety i pożyczę sobie od kolegi. Pięć lawet, żadna nie jest dostępna. I jeszcze pojadę zawieźć Merca. Mam nadzieję, że to dzisiaj ogarnę. Nie wiem tylko, czy mi się skrzynia tu zmieści. Jak mi się nie zmieści, to jadę razu po lawetę. Może jeszcze zdążę tą lawetą to przewieźć. Zobaczymy dobrze. Następny tydzień raczej też laweta nie wyjedzie, chyba że od jakiejś środy. To już najwyżej ja skoczę. No, szybki strzał tak zwany. Jadę, panowie, w pięknym samochodzie. Volkswagen to jest chyba, czy kurwa Fiat? Nie, Fiat, Volkswagen, Fiat. Fiat, chodzi jak marzenie. Fiat lawetka.
Od kolegi pożyczona, gdyż nie posiadam lawet. Wprawdzie mam pięć, ale jedna jest yy, jedna jest yy, kontuzjowana, a cztery w trasie. Pożyczył mi koleżka. Jadę odebrać yy, zawieźć Merca do naprawy. Zepsuło się wszystko. Muszę to załadować. Pytanie jest, czy się zmieści, bo trochę jest krótszy najazd, ale może jest opcja, że tak. Zapytacie, co się stało. No kurwa, dostał awarię. Awarię wszystkiego. Umarł śmiercią tragiczną. Dobrze, porządek jest, także luz. Wiecie, czy, w czym Michael jest najlepszy? W ciągnięciu samochodów. Uwielbiam to. Fiat to jest, Fiat piękny. W dobrym stanie, powiem wam, dwieście pięćdziesiąt nalatane. To moja najnowsza laweta nie ma tyle. No i pięknie. Nie no, siedzi idealnie. Kurwa, można na Niemcy jechać normalnie. Mistrzostwo świata. Yy, tysiąc sto dwadzieścia waga. Płynie jak łódka po yy, wezbranej, wezbranej wodzie. No powiem wam, trochę pływa, trochę się pływa tak. Blum, blum, blum. No ale ten Mercedes waży z dwójkę. To ma prawo, powiem szczerze.
Za czterysta metrów.
Normalnie na żywca, na żywca odkręcili opona i spieprzają, nie?
Skręć w zjazd po lewej.
Na żywca.
Dzwoń do niego, bo nie ma już paliwa na tym. Na karcie mi wyjebało, nie dotagowałem się do pełna.
Ja?
Wyjebało mi ten. Ja to poczekam na ciebie, Grzesiu.
Odpalamy Mercedesa, zobaczymy. O, ten Mercedesik fajny jest. No, bo odpalej. Ale mruczy. Fajnie kabiną narywo.
Silnik to można wytargać. Fajno to musi mieć moc. V osiem Biturbo. Kur. Jakby Michael miał w ranczu to ten silnik, to by tak tej bestii nie opanował. Nawet na ruchach. A M G. Wow. Fajnie.
Ty, no dobra sztuka ci powiem, dlatego on tak oto się pienił, wiesz, bo on już to sprzedał. I on się podniecał, kiedy będzie ten samochód, wiesz. Dlatego ja jadę, człowieku, byłem, yy, byłem na Merca zawieźć do naprawy. Zobacz sobie, jadę sobie ładnie lawetką u chłopaków z Poręby. Powiem ci, nówka sztuka, dwieście trzydzieści na latane. To jakieś siedem miesięcy u nas. Siedmiomiesięczna laweta można powiedzieć, tylko że chyba trochę starsza. Ale fajnie się prowadzi. No, robota zrobiona. Daję chłopakom do pełna. Samochód czyściutki, żeby nie było dziadostwa. Kolega mnie odwiózł, bo nie było Ubera. W tamtych okolicach Uber nie urzęduje. <laughs> Idę do domu, bo mały czeka na mnie.
Michael, mam tutaj grupkę motocyklistów, ale oni jakoś na rondzie jadą pod prąd, ty. Ja pierdzielę, ale wariaty, nie? Wariaty, co wy robicie? Kurde. Wariacie. Nie, to jest coś pięknego, nie? Harry! Harry Potter! Where are you? Ja pierdzielę, ale tu jest klimat. Klimat. Weselny klimat tu się zaczyna. O Jezu, jaka katedra. Kurwa, zobaczmy ten zoom optyczny. Jaki zoom optyczny, co za telefon. Kurwa, dwa miliony. O, pięknie. No, piękne miasteczko.
Piękne. Powiem jedną rzecz, prócz tego, że tam jest balon i tam se zaraz będą fajnie oglądać zachód słońca, ciszej, bo rozmawiam. To, o, tam jest balon. Jest taka kropka, nie? Nie będę przybliżał, bo to zauważyłem jedną ciekawą rzecz i rozglądam się od dłuższego czasu. Spójrzcie na to niebo, nie? Spójrz na to niebo. Jest ono czyste, znaczy jest teraz brudne przez szybę, ale nie ma ani jednej smugi z samolotu. Ale na pewno jest ich wiele. I tak jadę, jadę od dwóch dni. O, myślałem, że to stadion. I no, nie ma żadnej skondensowanej chmury nad Holandią, odkąd jeżdżę. Nie widziałem, żeby nad Holandią, jeszcze muszę to potwierdzić sobie w Niemczech. Nie ma żadnej cholera smugi. Chyba Holandia się nie zgodziła na to, żeby spuszczali tutaj z góry jakieś siarczany wodoru, metanu, różne dzikie węże. No nic, kompletnie zero. A na sto procent tam są samoloty. Teraz jadę, to nie widzę, ale no zero. Nie ma żadnych. Tutaj znalazłem, <clears throat> Michael, podobno twoje pieniądze. tysiąc czterysta złotych. Ogólnie to rejon jest zajebisty, wkoło góry. Ale patrz, co tu jest. Kur... Jaki wielki ten. Silver Edition. Nie wiem, który se wziąć. Ja pierdzielę. cztery na cztery. Co to są? Kurwa. Mocne to jest, kurde. Ten jak wygląda z przodu? T G B jakiś. Dobra, wiem, gdzie przejść pokłada, kurwa. Jakby to powiedzieć. Nówka sztuka. Ale tak jestem zdziwiony, bo myślałem, że, że nie będzie koła. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Odpadnie to? Trzeba wszystko... Wszystko, kurde, trzyma się jak z salonu. U. Co się nie trzymać mamy, kurde. Co się trzymać mamy. Łopie, co tak zamiata? Przecież deszcz nie pada, kurde. Działają szyby? Ło, szyby nadziają. To jest petarda. Ło. Dobra. Nie no, miejsce idealne, żeby zostawić auto. Napiszę I must loading. Nie wiem, o której.
Jak to się mówi, mordo, ja nie mogę mieć przypału. O! Tam jeszcze jakieś krówki. Będą muczeć, kurwa. Nie usnę.
Black Child and nothing better than music. And if you can hear in the background that catchy guitar riff coming in now that you might just recognize from another. It's the lead single from their second album that dropped uh, earlier this year, Currency.
Prawo. Za sześćset metrów. Skręć w zjazd po prawej. Skręć w zjazd po prawej.
Przy połowej drodze i zastanawiam się, co to jest. Te tytki nie da się złożyć. Kur... Pierdolę.
Co tu masz, kawkę?
No.
Kawkę sobie pykasz? Latte czy cappuccinko?
Na te.
<laughs> Ja muszę jechać teraz dopiero kupić sobie. Bo była tylko jedna dla ciebie. Nieźle se pykasz. Uważaj, nie, nie, o, nie opasz się.
No bawię się.
Ej, co ty zaglądasz? Ej, co ty zaglądasz tam? <laughs> Soczkowa kawa to jest?
Nie, zwyczajna kawa.
Zwyczajna kawa sobie zrobiłeś, jak mnie nie było?
No, kawa na dzieci.
Aha, dzieciowa kawa. Jedziemy.
No tak, kawa na dzieci.
Dzieciowa kawa.
Wystarczy tam, wystarczy do tego kubka wlać sok jabłkowy i tyle.
I masz kawę dla dzieci, tak?
No.
O smaku jabłkowym. Oj, petarda. Jedziemy, a wiesz, że pan Ślązak i pan Sztokholm został w pracy na cały, ty cały weekend?
Nieźle.
Nieźle, co?
No.
I se razem grillka robią.
Palika.
No, grilla se na pewno walną. Na razie jeszcze coś tam jadą, ale na pewno se grillka walną wieczorem.
A na pewno nie.
Jadę pozałatwiać temat. Rozkraczył mi się ranch i jadę zbierać z niego y, jakieś mm, szpargały, co mam z tyłu. Merz naprawia, ranch mi się rozkraczył, został mi tylko mini y, należący do mojej. Ale jadę.
Kurde, sprawdź silnik. Zarzuciłem pandę, sprawdź silnik, ale zaraz zniknie, bo jest most, to jakiś jest chwilowy. Chwilowy błąd. Chwilowy błąd.
Patryk, ja tam zostawiam rancha. Poległ na polu bitwy.
Zostawiam go opuszczonego w samotnych chwilach. Check engine jest taki, żeby sprawdzić, czy nie śpisz. Żeby obudzić twoje zmysły. O Boże, check engine nagle on gaśnie. Papa mu zrobiłeś, synek?
No.
Papa mu zrobiłeś?
No.
<laughs> To był nasz super wóz, nie?
No.
Ja go lubiałem bardzo. Kupimy sobie takiego gracika jeszcze, jeszcze.
Tak, a ja najbardziej go lubię, tylko taki, co się nie psuje, dobra? Bo mamy w ogóle się nie psuje.
Się nie psuł, raz się. Kto, który, kogo się nie psuje?
Mamy.
No bo mamy jest nówka sztuka, on ma czterdzieści tysięcy przejechane, synek. Najnowszy samochód, dlatego. Nie ma czasu się zepsuć. A Lunch to był starszy od ciebie o pięć razy.
O, czyli...
Lunch miał... Nie no, nie, o dwa, o dwa.
A.
Czyli ile miał lat? Jak o dwa? No nie, ty już...
Dziewięć.
Nie, jak? O dwa, dwa razy, nie dwa lata starszy, tylko dwa razy starszy. No nie tak ci powiem, starszy od ciebie o cztery lata. O, dokładnie jest starszy. Czyli ile ma lat?
Jedenaście.
jedenaście, no.
Czyli jest starszy ode mnie o, o jedenaście.
O cztery lata. O cztery lata, czyli ma jedenaście. Ty masz siedem, a ma cztery dodać, no to jest jedenaście, tak?
O, on ma jedenaście.
Nieźle stary, co?
No.
Staruszek ma kwa, chłopie, to jest.
Staruszek.
Zobacz, czy pan Patryk jest.
No zobaczę.
Przecież pan Patryk w pracy, synek.
Żartuję, żartuję.
Ale samochód jego stoi. No dobra, możesz jechać, dawaj. Nie ma go.
A, wy mnie śledzicie. Zaraz będę, zaraz będę. Mam tylko dziewięćset dwadzieścia, to pół godzinki i tam podjadę do was.
Piękny dzień. Sobota. Belgia. Załadunek. Opel i Captur. Pogoda ładna. Trzeba będzie gdzieś chyba nad woda podjechać.
Panowie, to się jest wiecznie w pracy, na swoim to jest wiecznie w pracy. Jadę po opony. Jadę odebrać opony, bo zamówiłem dla Sztokholma. Ale Sztokholm i Ślązak zostali na weekend. Jak wam mówiłem. Ale te opony odbieram. Nie wiem, czy czasem nie będę musiał jutro jechać w trasę, bo Patryk jak przyjedzie, to nie wiem, czy on wykręci dwa cztery. I to jest pytanie właśnie za sto punktów. Jak nie wykręci, to muszę jechać. No, mi się chce, bo pogoda się robi.
No wiecie, jak jest. Pieniądz nie wybiera. Trzeba jechać. Zobaczę, trochę mam za dużo towaru, żeby nie wypuścić. Jedna nie wyjedzie, bo tą skrzynię robią. A dwie to już nie mogę sobie pozwolić, muszę to ogarnąć. Eee, na pewno pojedzie Gdańsk, Ślązak i Sztokholm są na miejscu. No i albo ja, albo Patryk. Pomyślę, zobaczę co i jak. A tymczasem kończę tą zabawę. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.